Daliście radę?
Daliśmy!
Daliście, świetnie. Gratulacje wielkie. Szymon, gratulacje dla Ciebie, dla wszystkich, którzy dali z siebie wszystko, super.
Super, słuchajcie, gratulujemy Wam. W piątek, czyli przez te dni Przygotowujecie się do powiatów, musicie bardzo pięknie reprezentować naszą gminę.
Macie powiaty. Na, dziew- na dziewiątą na, na Łanach, możemy Tak się umówić?
zawodach.
Pani dyrektor, wygrała szkoła podstawowa w Kamieńcu Wrocławskim.
W Kamieńcu Wrocławskim, z czego cieszymy się niezmiernie na swoim boisku, na swoim terenie. Wprawdzie nie jesteśmy gospodarzami, nie, bo dzisiaj organizatorami jest Szkoła Podstawowa w Dobrzykowicach, ale my jesteśmy zwycięzcami i jesteśmy górą.
Co daje zwycięstwo?
Zwycięstwo daje to, że będziemy reprezentowali i szkołę, i jednocześnie gminę na powiatowych rozgrywkach w piątek siedemnastego maja. Zapraszamy serdecznie Wszystkich na Łanach, na, na kompleksie boisk u pana Wolfingera, któremu jesteśmy wdzięczni i od razu też serdecznie dziękuję za udostępnienie miejsca i placu.
Gdzie?
I tam na kilku boiskach równolegle będziemy rozgrywali mecze. Także liczymy na to, że drużyna z Kamieńca też pokaże się z jak najlepszej strony.
A jaki przedział wiekowy grał?
Klasy cztery sześć, chłopcy z klas czwartych, piątych i szóstych. Nasi najlepsi, a w tym mamy jedną dziewczynkę, Jagodę Balwierz, która gra też w klubie sportowym, mimo tego, że jest dziewczynką, ale jest niesamowitym zawodnikiem w piłce nożnej. I tutaj dzisiaj też pokazała się z jak najlepszej strony.
To są pierwsze gminne zawody tego typu w roku, ale cieszę się, że wystąpili uczniowie wszystkich szkół podstawowych, tak jak planowaliśmy, a więc tu należy się uznanie dla dyrektorów i opiekunów również tych drużyn. I chcę dodać, że tak się składa, że w najbliższym czasie, to znaczy w piątek, będą kolejne zawody w piłce nożnej, z tym, że już na szczeblu powiatowym odbędą się one w Łanach. Maj to okres, w którym na terenie gminy jest organizowanych bardzo dużo imprez sportowych. W najbliższym czasie, w najbliższą sobotę w Łanach będzie mecz piłki nożnej drużyn dziecięcych, młodzieżowych, samorządowych trzech gmin, a więc Czernicy, Siechnicy i Długołęki.
W sobotę również odbędzie się bieg wokół rancza w Nadolicach na dystansie dziesięć i pół kilometra. Trzeba podkreślić, że to jest już szósty bieg i, i on gromadzi bardzo dużo zawodników, nie tylko z województwa dolnośląskiego, ale praktycznie z całej Polski. Oprócz biegaczy wystąpią również chodziarze. dwudziestego szóstego w Ratowicach będą biegi przełajowe uczniów szkół podstawowych i gimnazjalnych z terenu gminy oraz zawody kolarskie z udziałem zawodników i amatorów. Także trzeba podkreślić, że jest to miesiąc, gdzie rzeczywiście w sporcie się dużo dzieje. Chciałem pogratulować tym, którzy okazali się najlepsi. Gratuluję również wszystkim, którzy grali. A szczególnie cieszę się z tego także, że nie doszło do żadnej kontuzji, że graliście fair play. No, gratuluję y, oczywiście y, także tym y, najlepszym piłkarzom, którzy strzelili dużo goli. Gratuluję tym bramkarzom, którzy nie puścili.
Piąte miejsce w trzecim turnieju piłki nożnej o Puchar Wójta Gminy Czernica dla Szkoły Podstawowej w Dobrzykowicach.
Kapitana poproszę. Kapitana. Kapitana poproszę.
Proszę, jako kapitan, odbierz puchar.
No proszę.
I tutaj jest dyplom.
I to jest dla drużyny coś słodkiego, tak? Słodki upominek. I czwarte miejsce.
Czwarte miejsce dla Szkoły Podstawowej w Chrząstawie Wielkiej. Prosimy kapitana.
I jeszcze coś słodkiego.
Trzecie miejsce dla Szkoły Podstawowej w Czernicy. Prosimy kapitana. I proszę odebrać puchar.
Także gratuluję.
Słodycze.
Za zajęcie drugiego miejsca dla Szkoły Podstawowej w Ratowicach. Bardzo proszę.
Ratowice nie ma tradycji, ale tutaj
Proszę dyplom. Tak.
Główny puchar.
Moi drodzy, i pierwsze miejsce w turnieju dla Szkoły Podstawowej w Kamieńcu Wrocławskim.
no, gospodarz okazał się najlepszy.
I puchar, i puchar pana wójta dla szkoły w Kamieńcu.
Gratuluję.
Gratuluję. Damian Robak, najlepszy zawodnik drużyny Szkoły Podstawowej w Chrząstawie Wielkiej. Gratuluję. I to jest dyplom dla ciebie.
Też gratuluję.
Przyjmij gratulacje. Szymon Curyło, najlepszy zawodnik drużyny w Kamieńcu Wrocławskim. Gratuluję.
Tatuś tu jest, tak? Nie, nie.
Wojciech Sobolewski, najlepszy zawodnik drużyny Szkoły Podstawowej w Ratowicach. Gratulacje. Wojciech Świerc, najlepszy zawodnik drużyny w Czernicy. Gratuluję. Gratulacje od pana wójta jeszcze. I Daniel Błoniarczyk, najlepszy zawodnik drużyny Szkoły Podstawowej w Dobrzykowicach. To przekażę kapitanowi gratulacje i dyplom przekażecie.
Dzisiaj zawody sportowe w piłkę nożną. Ważny mecz dla Was to był?
No myślę, że tak. Myślę, że wszystkie mecze były dla nas ważne.
Dużo się przygotowywaliście, liczyliście na zwycięstwo, obawialiście się jakiejś drużyny?
Tak.
Najbardziej obawialiśmy się chyba Ratowic.
Tak, był najtrudniejszym zespołem dla nas.
Ale daliście radę.
Tak.
Tak, udało się.
Ale w ostatnim meczu graliście z Chrząstawą, tak?
Tak, z Chrząstawą. I to też był dosyć trudny mecz, ale już po, po pierwszej połowie już się trochę przełamaliśmy i wygraliśmy ten mecz.
Udało nam się wygrać.
To powiedzcie jeszcze, kto, kto tu strzelał, kto tu bronił?
No, Michał bronił, Michał był na bramce, i, a ja y, byłem na ataku.
Ja, a Szymon grał na środkowym, środkowego napastnika i strzelił cztery bramki dla nas.
Na ataku.
Trudno było pokonać bramkarzy, czy to był fuks, czy wypracowane i podania dobre?
I jedna, i jedna asysta. Myślę, że jak się trenuje piłkę, to jest to łatwe do wykonania.
Tak.
Ale koledzy pomogli w tych bramkach, sam byś nie dał rady.
Oczywiście.
Trzeba umieć przegrać. No ale walczyliście dzielnie, podziękujcie za grę.
Dziękujemy, dziękujemy.
Podziękujcie za grę.
Teraz ja powiem, daliście radę?
Daliśmy!
Daliście, świetnie.
Super, ekstra, Szymon nasze buźkę.
Gratulacje wielkie. Szymon, gratulacje dla ciebie, dla wszystkich, którzy dali z siebie wszystko, super.
Także w piątek. Super, słuchajcie, gratuluję.